Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w Call of Duty Advanced Warfare i zapraszam was na fragmencik z rozgrywki. Przybrałem inną formę nagrywania w ogóle tego wszystkiego. Odpaliłem po dłuższym czasie rozgrywki właśnie Call of Duty. Potem zobaczyłem, że jakieś patche wychodziły sporo ważące. I tak sobie pomyślałem, a może spróbować rozgrywkę, a fajnie mi meczyk szedł, a to czemu by czegoś nie nagrać? No to więc nie zdążyłem uchwycić ekranu ładowania, bo jeszcze zmieniałem ustawienia graficzne na samym początku, żeby nagrał w 60 klatkach na sekundę. Tutaj mi jakiś koleś spierdzielił i pewnie w czambo zaraz dostanę. A taką zajarkę w ogóle miałem, jak kogoś udawało mi się uszczelić. Taka frajda była. Jeszcze pamiętam, jak wcześniej grałem, to wyskakiwałem gdzieś na chama, dostawałem niezły wpierdziel i się po prostu wnerwiałem. Tutaj no nas fajnie, fajnie mi szło do momentu, gdy nie pokazali się fruwający kolesie. Zawsze miałem jakiś problem z tymi fruwającymi ziomkami. Nie wiem, jakiś taki spóźniony zapłon miałem, nie wiedziałem, gdzie mam celować i takie jajca. Nie wiem, może coś wyjdzie z tego nagrywania Advanced Warfare'a, bo wyszedł na jesień, a ja przegrałem w niego. Teraz mam przegrane w niego około 6 godzin. Dużo uwagi nie zwracałem na to. Tam się koleś skitrał, ale coś, nie wiem, wydawało mi się, że jakieś lagi miałem, nie mogłem go uchwycić. Taka seria w niego ładna wleciała. Jednak trzeba ograniczać w tej grze fruwanie na <laughs> używanie tych, jak to się zwało, tych kombinezonów, skafandrów do skakania. A jednak z drugiej strony mnie to wnerwia, że inni gracze sobie z tym radzą, ja dostaję niezły wpierdziel. Ale nie, może to wyjdzie z czasem, jak się przyzwyczaję do gierki, bo mówię, że grałem no dosłownie chwilkę. Ile można się nauczyć przez 6 godzin gry, jak to jest wchodzenie raz na tydzień i zagrałem 2-3 rundki. Więc no wiadomo, nie od razu Kraków zbudowano. Właśnie tutaj był kolejny przykład, jak koleś mi z powietrza wystartował. A nie powiedziałem, jakim karabinkiem gram. Jest to karabinek maszynowy zapewne, KF5. Nie wiem, tak jakoś mi się przyzwyczaiło do grania tym maszynówkami.
I tak jakoś zasiedziałem się w niej. Na początku próbuję ją całkowicie odblokować. Teraz gramy w dniu dzisiejszym. Dobra, nieważne, nie będę posługiwał się w dniu dzisiejszym, 2 dni temu, bo no, dosłownie nie wiem, kiedy dostaniecie ten materiał. Ze względu, że nie mam zbytnio czasu, a wysyłanie na YouTube'a dość długo trwa. Jak wyrenderuję taki materiał 10-minutowy, to nie wiem, może się powinien zmieścić do 1 giga. Coś miałem mówić, ale zgubiłem już wątek, ale czekajcie sobie, zaraz przypomnę. <laughs> To jest właśnie najgorsze. Jezu, to jest w ogóle inna forma nagrywania. Nie relacjonuję tego, co się dzieje w tym momencie, tylko po prostu odtwarzam tą sytuację. I jednak to jest trochę problem. Próbuję sobie jakoś przypomnieć, co miałem na myśli. Aha. Mówiłem o tym odblokowaniu Kałasznikowa. No to tam jakieś tam medale się zdobywa. Jeszcze muszę zdobyć jedną serię, to znaczy jeden medal za trafienia z tej broni w głowę, headshoty. A później się przerzucę na coś innego. Ale sobie grałem jakieś tam rundki i wziąłem laserówkę. Laserówkę, Jezu, jak to nazwałem. Pistolet laserowy. Pistolet laserowy. Miotacz laserów, może tak będzie lepiej. No tutaj była dosłownie dziwna sytuacja, bo pierwszy wycelowałem kolesia, miałem go dosłownie na muśce, w heada leciały strzały, ale nie jakim cudem mnie uszczelił. Jednak jak się gra miotaczem laserów, że tak to nazwę, to zupełnie gra wchodzi w inny wymiar. Koleś po kilku sekundach dosłownie ginie, jak w niego fajnie wycelujemy. Wiadomo, nie ma jakiejś... Nie musimy jakoś przeładowywać broni, tylko ona tam ma swoją wytrzymałość, to znaczy wytrzymałość. Ona się może przegrzać nam, jak za długo będziemy używać tego lasera. Ale no nie ma jakiegoś srania, że trzeba broń przeładować, ktoś może nas zaskoczyć. Ale ten strumień cieplny, jaki wydziela, jest moim zdaniem zabójczy. Pamiętam, jak sobie jeszcze na Riocie grałem, na mapce zamieszki, to denerwowała mnie po prostu sytuacja, że każdy skafandrem fruwał, fruwali w tom i we wte, ja nie mogę z mojego kałasznikowa ich uszczelić. Oni jeszcze mieli jakieś fajne, zarąbiste, zielone, różowe, wielokolorowe laserki. No i co mogłem zrobić? Dosłownie nic.
Jednak tutaj poziom levelów bardzo szybko się wbija. Podczas tej gry 6 godziny już zdążyłem uzyskać level 24. No, fajnie, fajnie, szybko to idzie. Byłem właśnie nastawiony na Call of Duty, że jest to szybka rozgrywka, że po prostu chodzimy po małej, zamkniętej mapce i jest po prostu rozpierdziel, ale nie spodziewałem się, że będę dostał taki wpierdziel.
Hardpoint contested.
Nie no dobra, jak mówiłem, to jest kwestia przyzwyczajenia, trzeba się do gry przyzwyczaić.
Hostiles have captured the hardpoint.
Nie zwracajcie na to teraz uwagi, ja tutaj zacząłem odpierdzielać kompletne gówno, nie wiedziałem, co miałem robić.
Hardpoint contested.
Próbowałem się przedostać inną stroną prawdopodobnie. Jeżeli wszystko ogarnę, gra może stać się bardzo fajna, mogę później się śmiać z tego, jaką ja byłem ciotą.
Hardpoint is moved.
O, użyłem drabinki, kurde.
Hardpoint secure.
Kto w takiej grze używa drabinki, jak ma kombinezon do skakania? I przez tą sytuację, jak zacząłem się kampić, to jakiś koleś mnie zgarnął.
Hardpoint contested.
Jeszcze, jak wspominałem, mam padzika.
Hostiles have captured the hardpoint.
Próbowałem coś nim pogrywać w singla i wyszło tak, że pograłem 10 minut, bo mnie gra zaczęła irytować, bo sobie ustawiłem jak zwykle na najwyższe detale Full HD, no i gra po prostu zaczęła mi ciąć.
Enemy UAV online. All HUDs have been disabled.
I na tym się skończyła moja przygoda. <laughs> Ale nie, tak jak mówię, jest pad, to czemu go nie wykorzystać? Po prostu trzeba się przyzwyczaić jak do wszystkiego, jak do ogarnienia systemu gry.
Enemy care package incoming. Hardpoint contested.
Wiadomo, nie nawalać z całej pety, tylko seriami strzelać i będzie lepiej.
Enemy missile strikes incoming. Hardpoint is ours.
Jezu, jeszcze trochę muszę się nagadać. Jezu, co ja mam tutaj gadać?
Hardpoint is moved.
Coś mi powie. W ogóle widzieliście tą sytuację? Ja nie wiedziałem.
All HUDs have been disabled.
W ogóle koleś lata tutaj na boki, gdzie się przemiesza, ja w niego strzelam, nie mogę go ustrzelić.
Hostiles have captured the hardpoint.
W ogóle, co to za sytuacja? No więc co ja jeszcze mam do powiedzenia?
Hardpoint contested.
No to materiały w szczególności będą nagrywane w taki sposób, że na początku sobie coś nagram, jakieś kilka fajnych odcinków, a później będę to dźwięk doklejał na jakiś wybrany temat.
Friendly UAV above.
Się jeszcze zobaczy.
We're losing.
A tutaj w ogóle zrąbałem, bo...
Hardpoint contested. Capture and hold the hardpoint.
A nie. Nie, to nie ta scenka, dobra.
Our UAV is online.
Tutaj ładnie kolesia obszedłem do tyłu, ale dość długo czasu mi zajęło, żeby jego załatwić.
Hostiles have captured the hardpoint.
Ile musiałem pestek wyszczelić, żeby w ogóle umarł. Jeszcze coś miałem wspomnieć, jedną wzmiankę.
Hardpoint has moved.
Coś miałem mówić, ale no jak zwykle wypadło mi z headshota. Tutaj wszedłem do tej skrzynki śmiesznej, ale sobie przypomniałem, że jak spróbuję to otworzyć, to po prostu mnie wysadzi. Nie, jednak nie ogarniam niektórych rzeczy, jak po meczu dostajemy jakieś skrzynki. Tam jakieś różne bronie są, przedmioty dla naszej postaci. Ale też właśnie nie ogarniam, jak spada taka skrzynka w czasie gry. Nie wiem, co nadaje, jeszcze nie miałem przyjemności z takim czymś się zapotkać. No to myślę, że na tyle. Zapraszam do obejrzenia dalszej części końcówki materiału. Jeżeli się podobało, dajcie łapkę w górę, a w tym momencie ja się z wami żegnam i pozdrawiam. Trzymajcie się, na razie. Cześć.
Mission failed. Irons is not gonna like this.